Okej, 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 okej. Dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku vlogaska redukcyjnego. Przypominam, ze stu trzydziestu, ze stu czterdziestu prawie próbuję zejść w dwa tysiące dwudziestym piątym roku do mniej więcej dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesięciu pięciu. U mnie jest dziewiątego marca, godzina dwadzieścia po dwunastej. No i co? Na początku odcinka duże przypomnienie. Nie wiem, czy to przypomnienie będzie miało sens, bo tak naprawdę już będzie po ósmego marca, ale jeżeli komuś to pomoże, no to jakby przypominam, że był Dzień Kobiet, nie? Coś mi się wydaje, że jak macie kobietę i zapomnieliście, no to ja już wam nie muszę przypominać, bo na pewno ktoś inny wam o tym przypomni. Miejmy nadzieję, że nie zapomnieliście i, i że po prostu będzie spokój. A jeżeli nie, no to będzie ciężko, nie? Wracając do odcinka. Dzisiaj, tak jak widzicie, wpadnie Monster troszeczkę inny niż biały. Eee, on jest o smaku, nie wiem jakim smaku, ale będąc na zakupach zauważyłem promocję dwa plus jeden. No jakby no nie mogłem przejść obojętnie, a że był tylko jeden biały, samotny, no to dobrałem mu dwóch ciemnych przyjaciół. Ach. Oczywiście zero sugar. Jak dla mnie troszeczkę za dużo smaku e, takiej gumy balonowej. Nie wiem, czy, nie wiem, czy też macie takie odczucie, jeżeli chodzi o ten smak Monsterka, ale no zdecydowanie wolę białego. Ale zadaniem Monsterka nie jest to, żeby smakować, tylko żeby pobudzić uśpionego zwierza, bo trening koło pierwszej w nocy może okazać się hmm, ciężki do zrealizowania. Jeżeli chodzi o jedzenie dzisiaj, to no nie pokazywałem, nie pokazywałem wam, bo mieliśmy jakieś takie wspólne jedzenie w ciągu dnia. Tak świętujemy prawie wszystkie okazje. Tak był, tak był czternastego lutego, tak jest ósmego marca. Zdradzę wam tylko, że były to pancake'i proteinowe, to z Biedronki. Oczywiście ja zrobiłem sobie to z Pipitu, a tuż przed wyjściem tutaj do was, czyli tak dwudziesta trzecia trzydzieści, zjadłem sobie dwa tościki na spokojnie z żółtym serem oraz z szyneczką. Do tego dodałem sobie ketchup i odrobinę majonezu. Wymieszałem to sobie i miałem sobie i miałem taki dip do tych tostów. Dzisiaj będzie taki odcinek Troszeczkę tylko dźwigający, bo przyjadę do domu, tylko wam pokażę, co zjem na kolację. Znaczy na kolację, nie wiem. Nocny posiłek po treningu, tak to się będzie nazywać. Eee, no i co? Mam nowy e, obiektyw do aparatu. Mam nadzieję, że dobrze widać, on jest troszeczkę ciemniejszy. Dajcie znać, czy jest jakaś poprawa. trzydzieści minut drogi, e, dziewięćdziesiąt procent monsterka. Udana to będzie podróż. Widzimy się na siłowni. Moi drodzy, godzina pierwsza zero sześć. Tak ogólnie to jestem po fryzjerze. Jak zwykle pani Basia spisała się na medal. W końcu wygląda jak człowiek. Albo przynajmniej przypominam. Dzisiaj na treningu mam zaległy trening barków. Zaległy z tego względu, że powinien być wczoraj. Zrobię sobie to dzisiaj. Nie ma to większego znaczenia. Jakby no w perspektywie, w perspektywie jutrzejszego dnia ma jakiś wpływ, bo jutro mam klatę, a po kla- przed klatą zrobić barki to nie do końca rozsądne, ale raz na jakiś czas nie będzie większego problemu. Wydaje mi się, że też warto wspomnieć o ostatniej pomyłce, która zaszła właśnie na treningu barków. E, podczas bicia rekordu założyłem więcej niż powinienem, bo założyłem sto dwadzieścia kilo na wyciskaniu na maszynie. No i wycisnąłem, ale nie tak miało, nie tak miało być. Na pewno dzisiaj przypilnuję, żeby te obciążenia nie były za duże, bo jakby wiadomo, może na, można sobie planować bicie rekordu, ale jak zakładamy więcej i mamy takie poczucie, że hej, no miałem dużą szansę na to, że to podniosę i jakby podchodzimy do tego bicia rekordu, jakby niepotrzebnie, niepotrzebnie e, tworzymy sobie miejsce do kontuzji.
Muszę wam powiedzieć, że dawno nie miałem w rękach dwudziestek na wznosach. Wiadomo, troszeczkę technika cierpi, ale tak jak wam mówię od kilku y, odcinków, staram się zakończyć ten plan z przytupem, także wjeżdżałem dwudziestki, a podejrzewam, że w ostatnim dniu planu będzie to dwadzieścia dwa i pół. U. No i tak jak wam mówiłem, dzisiaj podszedłem pod taki mój prawdziwy rekord, sto dziesięć kilo na sześć. Na poprzednim treningu było wymęczone już naprawdę na maksymalnym wysiłku sto dwadzieścia razy pięć. Nie warto przybijać swoich maksów, bo te sto dwadzieścia to było przybicie. Jakby nie warto wskakiwać dwa stopnie wyżej za jednym razem, bo to się może źle skończyć. Ze stu dziesięciu też jestem zadowolony, a te sto dwadzieścia też może być. Tylko pamiętajcie, uważajcie na siebie, bo potem możecie mieć dwa miesiące przerwy, jeżeli coś wam w barku pójdzie, nie opłaca się. Powiem wam szczerze, że z tego ćwiczenia w moim planie jestem najmniej zadowolony. Nie ma tak kiepskiego ćwiczenia w tym planie, jak to e, na tył barku. E, z tego względu, że mamy ograniczoną ilość e, czasu, jak robimy ruch. Mamy ograniczoną ilość e, miejsca na maksymalne spięcie mięśnia, czyli jak jesteśmy tutaj na dole, to jakby, jakby no wiecie, jestem oparty o, o ławkę i robię ten ruch, nie? Jak już wraca tutaj ciężar, jakby nie ma napięcia z tyłu w, w tylnej części barku, dlatego w nowym planie zmienię sobie to ćwiczenie e, z linkami. Będę robił tył barku z linkami, właśnie po to, żeby przez cały zakres tego ruchu czuć napięcie Wiecie, jak odkładacie ciężar, jak jestem tak pochylony, wkładacie tutaj ciężar na dół, no to to napięcie znika i czuć to po prostu, no nie czuć tego mięśnia. Wiadomo, że ten mięsień nie będzie palił jak, jak udo po dniu nóg, bo jest to mały mięsień, ale też nie ma takiego, nie ma takiego czucia tego mięśnia, tak jakbym to robił na lince na bramie. Że poznaliście moje najsłabsze ćwiczenie w planie. Dajcie znać ogólnie, co macie na barku, bo bardzo jestem ciekaw. Już mam jakiś takie, taki mały zarys mojego nowego planu. Jeżeli podacie mi jakieś fajne ćwiczenie, to jestem w stanie je zaimplementować. Fuck. Trening barków skończony. Powiem wam, że no dobija mi tylko to ćwiczenie na tył barku. Reszta ćwiczeń jest spoko, ale wydaje mi się, że też przyda się takie małe urozmaicenie, bo mam wrażenie, że no po prostu zlewają mi się dni treningowe. E, nie pamiętam, co było dwa treningi temu. Pewnie dlatego, że ciągle mam to samo, mimo tego, że dokładam ciężar. E, no i to jest kolejny sposób na to, żeby zwalczyć nudę na siłowni, bo wiadomo, że siłownia jest takim procesem, że powtarza się te same wzorce ruchowe, albo taki mały zakres tych wzorców ruchowych jest, żeby powtarzać. E, dobrze wyglądam, co? <laughs> E, jest mały zakres tych, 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 tych ruchów, które można robić. Nie ma za dużo ćwiczeń na przykład na barki, tak? Można robić jakieś różne wariacje, ale czy one tak samo zadziałają jak wyciskanie, siedząc albo stojąc? No nie za bardzo, także jesteśmy skazani na te ćwiczenia złożone. Szkoda, że mam zniszczone te plecy, bo już chętnie bym powiosłował coś, ale no boję się. A wracając do barków, e, No, to ostatnie ćwiczenie do odcięcia, cztery serie. Ta maszyna jest świetna, ją na pewno zostawię w planie. Ona będzie może nie na dobicie tak jak teraz, tylko jako pierwsze albo drugie ćwiczenie, tak żeby ona on to, to ćwiczenie też coś z siebie dało. No po prostu w budowie mięśni, a nie takie na dobicie. A teraz biorę się za dokładnie, dokładnie za to, czyli za nogi. Jak możecie zobaczyć, nogi są nadal oporne, ale wrzuciłem dzisiaj trzy serie z leciutką y, rampą ciężaru, tak żeby te mięśnie już nie miały żadnego innego wyjścia niż się po prostu tylko przyzwyczaić. A za dwa tygodnie wielki dzień, bo zrobię sobie taki plan, że będę miał osobny dzień na nogi, także nie będzie wymówki. Będę specjalnie przyjeżdżał na siłownię w nocy, żeby no, robić nogi. Nie sądziłem, że to się kiedykolwiek stanie, ale jak coś, to jest to wasza wina, nie? Jest to wasza wina, e, ale dziękuję wam za to, że zwracaliście na to uwagę. Popracujemy trochę nad kopytami. Bardziej mi zależy na tym, żeby organizm więcej palił e, energii, bo na pewno, na pewno nawet ciężki trening barków, e, nawet jakbym się zajechał do dnia barków i nie miałbym siły, to pali zdecydowanie mniej kalorii e, od nóg, od treningu nóg nawet takiego średniego, bo jest to dużo większa partia mięśniowa. Nawet nie na samym treningu, ale samo odbudowanie, e, odbudowanie glikogenu z tych mięśni też powoduje jakiś wydatek energetyczny. Trzy serie na hack squacie, teraz idziemy na dwójki.
Moi drodzy, dzisiejszy trening kończę z czasem godzina dwadzieścia cztery. Na treningu udało mi się przerzucić jedenaście ton sześćset dziewięćdziesiąt sześć kilo. Zdjęcie do aplikacji Heavy, tam możecie śledzić moje poczynania i tam też zapisuję wszystkie moje treningi. Także gdyby ktoś chciał podglądać i sprawdzać, jakie mam obciążenia na treningach dokładne, jak robię progres, to zapraszam. Jak widzieliście, w treningu nóg dodałem sobie hip thrusty na takiej maszynie i od razu pierwsze moje pytanie, jak prowadzicie sztangę albo ten pas na wysokości pasa czy na wysokości pępka, bo tak mi się to wrzyna w brzuch, jeszcze mam benia, który pozwala na to, żeby się wrzynało, ale było mi strasznie niewygodnie, nawet jak położyłem sobie to tutaj pod beniem, to i tak mnie bolało. Dajcie znać, jak to powinno wyglądać, bo ja jestem nowy w tym ćwiczeniu. Kiedyś robiłem na sztandze, ale podkładałem sobie bardzo dużo tych, e, tych mat takich do, do jogi i to nie było tak odczuwalne. A chciałbym też przeatakować e, pośladki. Nie ze względu na to, że, że zależy mi na pośladkach, tylko zależy mi na wzmocnieniu tylnej taśmy. Mimo tego, że ciągle wam, wam mówię, że mam problemy z nogami, z plecami, z nogami też, bo nie ćwiczę, z plecami, to jakby nie mówiąc wam o tym, jakby zaciągam informacji z internetu, może jeszcze nie, u nikogo nie byłem, bo u dwóch fizjo się przejechałem, ale zaciągam informacje z internetu, jak tylko mogę, jak tylko mam chwilę. No i jednym z takich remediów na to, na ten ból mojego, moich pleców, to jest wzmocnienie mięśni brzucha. Na pewno mam je słabe, bo jestem otyły. No i wzmocnienie mięśni pleców, dolne części pleców oraz dwójki i pośladki. Idealnie byłoby robić martwy ciąg, przysiady, hip thrusty ze sztangą i martwy ciąg na prostych nogach, ale boję się o te plecy. Zacznę sobie od takich prostych ćwiczeń, które nie wymagają stabilizacji i zobaczymy, jak to pójdzie. Też z tego powodu zaczynam ćwiczyć te nogi, żeby troszeczkę je rozruszać i żeby ta stabilność w którymś momencie po prostu się polepszyła. U mnie jest godzina, u mnie jest godzina druga czterdzieści trzy. Trening wyjątkowo długi ze względu na to, że jakby połączyłem barki i nogi. W nowym planie będzie to osobny dzień na nogi.
I co? Jadę do domu, widzimy się w moim posiłku na koniec dnia. U mnie jest godzina czwarta dwadzieścia. Tak wygląda mój ostatni posiłek. Tutaj mam trzysta dwadzieścia gramów fileta z kurczaka, sto osiemdziesiąt gramów papryki, sto osiemdziesiąt gramów cebuli i coś koło dwieście pięćdziesiąt gramów pieczarek. Wrzucam to sobie na dwadzieścia minut do airfryera i zaraz zobaczycie, jak to wygląda po przygotowaniu. Standardowo musiało się to zakończyć leciutkim spaleniem, ale ja takie coś lubię. Szkoda tylko, że moja kuchnia nadaje się tylko i wyłącznie do wywietrzenia. Jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to już to wszystko. Bardzo Wam dziękuję, że byliście i zapraszam Was już jutro na kolejny odcinek serii Redukcja.